Witajcie w recyklatorni. Dzisiaj do rozebrania mam lampę yy, z wentylatorem. Zawsze mi się kojarzyło to z filmami z Ameryki Południowej. Yy, pusty pokój hotelowy i to śmigło się kręci. Podobne do helikoptera. No nic, ja wezmę i spróbuję to rozbierać. To łączymy się za chwileczkę. No i co tutaj mamy? Bardzo ciekawe urządzenie. No więc mamy tak, złom stalowy, to później poważymy. Co ciekawe, przed demontażem chciałem zaprezentować silnik. Miedź na łożyskach, stojan szerokości centymetr z groszem.
Bardzo ciekawe urządzenie. Przypuszczam, że raczej drugie takie do rozbiórki mi się nie trafi, więc jest to swego rodzaju nauka. Szkoda tego wszystkiego, ale tam już było popalone, także raczej wygląda na to, że to na pewno silnik mało obrotowy, wolno obrotowy. No nic, ja to rozbiorę i później się zgłoszę na podsumowanie. No i po-, przejdźmy do podsumowania. Ciekawa rozbiórka. Myślę, że już mi się w życiu takie coś nie trafi, no bo to był jednak dość mało dostępny produkt. Przystąpmy do zważenia. A więc stal dwa kilo osiemdziesiąt sześć razy dziewięćdziesiąt groszy jest dwa pięćdziesiąt osiem. Dodajemy. Wytarujmy sobie pojemnik i miedź dwieście pięćdziesiąt dwa gramy razy trzydzieści złotych dziesięć groszy, siedem dziewięćdziesiąt pięć. Dodajemy. Już mamy ponad dziesięć złotych. Yy. Mosiądz. Mamy cztery gramy razy osiemnaście, siedem groszy. Dodajemy. Dwie takie były. Dodamy jeszcze raz. osiemnaście, siedem groszy dodajemy. I pozostaje nam tak. Pozostaje nam ciekawe włącz, włącz, wyłącz za wyłączniki, załącz. To sobie zostawimy. Pięć oprawek ceramicznych. No i to by było na tyle. Tak jak mówię, raczej mi się drugi raz takie coś nie zdarzy. Yy, za to zarobiliśmy dziesięć złotych trzydzieści jeden groszy, ale zabawa była fajna, doskonale się rozbierało. Miedź praktycznie kawałeczki wyciąg-, wyciągnięte bez żadnych problemów. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia i usłyszenia. Cześć!